Przy głośnym aplauzie kibiców najlepsi kolarze świata wyruszyli na piąty etap Tour de Pologne. Honorowy start odbył się sprzed firmy Olimp Labs w Pustyni. Na ostry start już w Nagawczynie zameldowało się 149 kolarzy. W trasę do Rzeszowa wyruszył m.in. Rafał Majka. Polak z grupy Bora był najbardziej oczekiwanym zawodnikiem podczas podpisywania listy startowej. Jeszcze przed rozpoczęciem rywalizacji musiał rozdać sporo autografów i pozować do zdjęć.
Ja myślę, że ciepło niech będzie, lepiej ciepło niż zimno, tak jak powtarzam. Dla wszystkich jest ta sama temperatura, więc powinno być dobrze. No już nieraz jeździłem w Polsce, zawsze w Polsce to jest wyjątek jazda i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być z wszystkimi kibicami. Trzymajcie za nas kciuki.
Na starcie 130-kilometrowego etapu nie mogło zabraknąć wiernych kibiców kolarstwa i to w różnym wieku. Nikogo nie przestraszyła temperatura sięgająca ponad 30 stopni Celsjusza.
Trzymamy kciuki, jest bardzo gorąco, zapowiada się, że będzie jeszcze bardziej.
Ja bym wszędzie pojechał na to Tour de Pologne, żeby dostać autografy od kolarzy.
W takiej małej miejscowości to jest wiadomo, to jest radocha dla i sama reklama dla miasta Dębicy i dla nas tu miejscowych.
Oglądam wyścigi w telewizji, począwszy od Giro, skończywszy na Vuelcie, więc tu mam wszystko podane jak na dłoni. <laughs> Jak dla mnie to jest super.
Pomysłodawcą największej w Polsce imprezy kolarskiej jest Czesław Lang. Kiedyś znakomity zawodnik, a obecnie równie dobry organizator podkreślał, że wyścig daje możliwość promocji mniejszych miejscowości, takich jak Pustynia i Nagawczyna.
Kolarstwo ma to do siebie, że zawsze jesteśmy bardzo serdecznie przyjmowani. Właśnie przyjeżdżamy do ludzi, prawda? Nagawczyna, no nikt do tej pory specjalnie nie wiedział nawet, gdzie leży, prawda? Dzięki Tour de Pologne, no wszyscy wiedzą, piąty etap, start z Olimpu Nagawczyna do Rzeszowa, każdy gdzieś tam szuka na tej mapie. No jest to niesamowita promocja, bo oprócz tego, że w Polsce, to przecież ten sygnał trafia do 100 państw na całym świecie. Czyli możemy pokazać, jak piękny zakład tutaj właśnie firma Olimp ma, że w takiej małej miejscowości też tyle się może dziać.
W wyścigowych kuluarach spotkać można było także innych mistrzów jazdy na dwóch kółkach, jak choćby Ryszarda Szurkowskiego. Były kolarz z humorem odpowiedział na pytanie, kto wygra tegoroczny wyścig.
Ja kiedyś brałem udział w wyścigu dookoła Anglii. Wydawało się, że wygrałem etap, ale był fotofinisz. Sędzia polski główny nie umiał tego odczytać, kto jest lepszy, czy Polak, czy Anglik. Kiedy poszliśmy na kolację do mera miasta i pokazali mu czarno-białe zdjęcie fotofiniszu, bez numerów, bez nazwisk, to pokazał, że to był Polak. A pyta się, a kto ten drugi? To Anglik. No to dla Polaków wygrał Polak, a dla nas Anglików Anglik. Czyli odpowiadając na pytanie, Dla Polaków lepiej, żeby wygrał Polak, a dla kolarstwa niech wygra najlepszy, a prawdopodobnie nim jest Sagan. Także taka będzie moja odpowiedź.
Z kolei inny weteran szos mieszkający w Nagawczynie Stanisław Czaja nie krył radości, że Tour de Pologne zagościło do powiatu dębickiego. Wrócił również do wspomnień ze swoich startów.
Udało się mi do tego doprowadzić, a to dzięki Stanisławowi Jedlińskiemu, że się zgodził to wszystko zorganizować. Modliliśmy się o pogodę ostatnio, bo deszcz by to wszystko wypaczył, ale pogoda dopisała, frekwencja, ludzie, no i wyścig jest przepiękny. Ja jako zawodnik uwielbiałem taką pogodę. W 76 roku jechałem dookoła Kuby i dookoła Meksyku i nic się nie działo. Rafał Majka kocha taki upał.
Linia startowa umiejscowiona została kilka metrów od wejścia do siedziby Olimp Labs. Firma specjalizuje się w produkcji leków i zdrowej żywności, z której często korzystają również kolarze.
To jest duże wydarzenie sportowe, duże wydarzenie medialne, ale i społeczne. My funkcjonujemy w sporcie od zarania. Od 27 lat rozpoczęliśmy działalność, wypuszczając pierwszy produkt dla sportowców. Więc to jest naturalne, że w tym momencie przy rozwoju spotykamy się z dużym partnerem i realizujemy duży temat.
Finisz piątego etapu w Rzeszowie. Jutro kolarze będą się ścigać z Wieliczki do Zakopanego. Natomiast w piątek królewski etap w Bukowinie Tatrzańskiej. Tego dnia poznamy odpowiedź na pytanie, kto wygra 74. Tour de Pologne. Bez względu na końcową klasyfikację tegoroczny wyścig i tak jest historyczny dla mieszkańców powiatu dębickiego. Kolarstwa na takim poziomie już dawno u nas nie było.